Za kierownicą. Magazyn motoryzacyjny.
W Siemianowicach Śląskich ogłoszono sukces z tytułu mandatów wystawionych na podstawie nagrań z dwóch wideorejestratorów. Wystawiono mandaty na ponad 2 miliony złotych. Dlatego miasto zamierza zakupić dwa kolejne takie urządzenia. Kierowcy i mieszkańcy łapią się za głowę i nawołują do przepisowej jazdy, tak żeby miastu nie dać zarobić, bo mówią, że nie chodzi o bezpieczeństwo, a o łatanie dziury budżetowej. O co zatem tak naprawdę chodzi obu stronom? Z rzecznikiem siemianowickiego magistratu Jakubem Nowakiem i Mariuszem Polokiem, inicjatorem akcji, a także kierowcami rozmawiała nasza reporterka.
Obecnie w Siemianowicach w system Czerwone Światła wyposażone są dwa skrzyżowania. W przyszłym roku, jeśli radni na najbliższej sesji Rady Miasta oczywiście przyjmą budżet w tej formie zaproponowanej przez prezydenta miasta, dodatkowe dwa skrzyżowania zostaną objęte tym samym programem. Mówimy o dwóch skrzyżowaniach w centrum miasta, to jest skrzyżowanie ulicy PCK i Parkowej oraz Powstańców i Mysłowicka. W tym roku do budżetu miasta z tytułu opłaconych mandatów wpłynie około 2 700 000 złotych. Przewidujemy, że skoro dotychczas były dwa skrzyżowania objęte tym systemem, dwa kolejne dojdą, no to tak naprawdę ten wpływ powinien się zwiększyć, ale tak jak mówię, to wszystko zależy tylko i wyłącznie od kierowców, którzy nie przestrzegają przepisów ruchu drogowego.
Sprzeciwiamy się łataniu dziury budżetowej kosztem kierowców, którzy i tak ponoszą praktycznie bardzo duże koszty, czy to w postaci opłaty środowiskowej, czy też w postaci opłat drogowej, paliwowej. Tysiące różnych składników jest przecież w cenie paliwa i pokrywamy to my jako kierowcy. No, tutaj sprytny sposób miasto znalazło na najeżdżących, powiedzmy, może bardziej brawurowo kierowców.
Chodzi tak naprawdę o poprawę bezpieczeństwa, czy chodzi o to, żeby wyciągnąć z kieszeni kierowców pieniądze na załatanie dziury budżetowej w Siemianowicach?
Jeśli kierowca przejeżdża na czerwonym świetle, łamie prawo, więc tutaj chyba chodzi o poprawę bezpieczeństwa.
Dla przykładu sąsiednie Katowice zakładają wpływy z mandatów na poziomie 1 300 000. Siemianowice zakładają wpływ na poziomie prawie 5 milionów. Czy tutaj magistrat się trochę nie zagalopował?
Nie sądzę, z tego względu, że każde miasto rządzi się oddzielnymi prawami, a tak jak mówię, my chcemy poprawić bezpieczeństwo na naszych drogach, więc takie działania zgodne z prawem miasto podejmuje.
Tutaj miasto mówi, gdyby jeździli przepisowo, nie płaciliby tych mandatów.
Ależ oczywiście i my również nawołujemy do jazdy przepisowej, ale proponujemy inne rozwiązanie, które niedawno ogłosiliśmy. Proponowaliśmy włączenie, jeżeli tak bardzo nam zależy oczywiście na bezpieczeństwie i na jeżdżeniu przepisowym, na włączeniu zegarów, które pokażą, jak długo jeszcze będzie świeciło się światło zielone, co pozwoli kierowcom podjąć właściwe decyzje komunikacyjne, a nie ryzykować, bo często jest tak, że nadjeżdżający pojazd do skrzyżowania jedzie, świeci się zielone, przeleci jego zdaniem na zielonym, no a tutaj już jest pomarańczowe, no a zatem już jest łamanie przepisu, a zanim wykona manewr skrętu, no to się już najczęściej świeci światło czerwone i wtedy jest zdjęcie i opłata.
Miasto zamierza kupić dwa nowe radary.
Słyszałem, słyszałem. No nie wiem, jak jest takie miasto bogate, no to niech się kupi.
No, zakładają 5 milionów, że tyle pieniędzy wpłynie do budżetu z tytułu tych mandatów.
Może by te kasy poszukali Gdzie indziej.
Trzeba ostrożnie jeździć, żeby nie popełniać żadnych wykroczeń, żeby nie dać miastu zarobić, no proste.
A słyszał pan o tej akcji, żeby teraz jeździć przepisowo, żeby nie dać miastu zarobić?
Ja zawsze jeżdżę przepisowo. Staram się nie dać nikomu zarobić. <laughs> Jeśli to ma służyć celu zarobkowym, a nie poprawie bezpieczeństwa, to jest to nietrafny pomysł zupełnie.
Dostała pani tu kiedyś mandat?
Mąż dostał. Ja nie, na szczęście.
A ile mąż zapłacił mandatu?
Chyba 500 zł, tak mi się wydaje.
Czyli dotkliwa kwota.
No, zabolało, no ale złamał przepis, prawda? Więc no, on sobie zdawał sprawę, że tak było, chociaż do końca nie pamiętał, w jakich okolicznościach, no ale ponieważ nie był jedyny i wydaje mi się, że to chyba była dosyć głośna sprawa tutaj, że wiele osób zapłaciło. Teraz chyba się poprawiło. No akurat teraz zmieniono ten układ tutaj świateł i wydaje mi się, że troszkę jest rozsądniej i chyba ludzie mniej łamią przepisy. Że było to na tyle niejednoznaczne, że można było sobie nie zdawać sprawy, że się przepisy łamie. To się dopiero okazywało po otrzymaniu mandatu. No ja wiem, czy taka akcja, znaczy uważam, że należy przepisowo jeździć, no ale te przepisy tutaj i fotoradar w jakichś zdrowych rozsądkach, tak mi się przynajmniej wydaje. Takie ściąganie pieniędzy wyraźnie naciągane, o, tak bym powiedziała.
A z niedawnego raportu Najwyższej Izby Kontroli wynika, że tam, gdzie postawiono takie urządzenia, wcale nie zmniejszyła się liczba wypadków. Nagranie przygotowała Joanna Opas.